Poprawne udzielenie pierwszej pomocy w dzisiejszych czasach staje się standardem. Naukę przeprowadzenia poprawnych czynności, które w skrajnych przypadkach mogą uratować czyjeś życie, uczy się już w szkołach. I to właśnie przedstawiciele zarówno techników, jak i licealiści wzięli udział w etapie rejonowym Mistrzostw Pierwszej Pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża, który odbył się na plaży miejskiej w Rudniku.
Uczestnicy udzielają pierwszej pomocy na 8 stacjach wypadkowych, takich jak wypadek samochodowy, wisielec, tudzież wypadek rowerowy, jakieś oparzenia przy wspólnym biwakowaniu, czy osoby pod wpływem środków odurzających.
Sobotnie zawody w większości oparte były o wspomniane działania praktyczne, w nieco mniejszym stopniu skupiono się na części teoretycznej.
Dodatkowo mają do wypełnienia test z międzynarodowego prawa humanitarnego oraz stację relaks, na której przypominają sobie znaki przewidziane przez konwencje genewskie.
Każdy zespół podczas czynności zaplanowanych na poszczególnych stacjach oceniany był przez sędziów. Na końcowy werdykt składało się kilka dość istotnych elementów, na które oceniający ratownicy PCK zwracali swoją szczególną uwagę.
Przede wszystkim na bezpieczeństwo, jak dane poszkodowane się nasz czuje, oczywiście jak odnoszą się do siebie zawodnicy, no i oczywiście na czynności, które dana grupa wykonuje.
Wszyscy uczestnicy turnieju przed samym udziałem przechodzili szkolenie z zakresu pierwszej pomocy prowadzone przez instruktorów z Polskiego Czerwonego Krzyża. Dobre przygotowanie, a co za tym idzie końcowy triumf, wiązało się z awansem na kolejne szczeble samych mistrzostw.
Drużyna, która wygra mistrzostwa rejonowe tak naprawdę, zostanie zakwalifikowana do mistrzostw okręgowych, później do mistrzostw też centralnych czy europejskich.
W rejonowym etapie wspomnianych zawodów udział wzięło 10 zespołów. To stała liczba w porównaniu do ostatnich kilku lat. Choć w grudziądzkim oddziale PCK nie ukrywają, że dawniej startujących ekip było nieco więcej.
Cały czas na tym samym poziomie się to utrzymuje. Kilka lat temu było faktycznie 13 szkół, 14, w tej chwili jest 10 i tak od 3 lat te 10 szkół się utrzymuje.
Na koniec jeszcze krótko o wynikach. Do etapu okręgowego awansowali uczniowie zespołu szkół technicznych. Drugie miejsce zajął zespół z pierwszego liceum, zaś na najniższym stopniu podium uplasowali się przedstawiciele zespołu placówek młodzieżowych Bursa. Ci ostatni wyróżnieni zostali także w kategorii na drużynę z najwyższą kulturą osobistą podczas udzielanej pomocy.